Projekt inspirowany był obrazem Michała Anioła, Stworzenie Adama. Obie dłonie miały symbolizować dwie były uczelnie, które się połączyły właśnie w Z U T, czyli Akademia Rolnicza i Politechnika Szczecińska. Kolorystycznie chodziło o to, żeby też nawiązać do ich charakteru, czyli właśnie zielony kolor biologia, niebieski, czyli ta część jakby bardziej mechaniczna, związana właśnie też z budynkiem właśnie tej nanotechnologii, na którym się znajduje ten mural. Pomiędzy dłońmi znajdują się piktogramy nawiązujące do wydziałów uczelni, które przedstawiają tutaj bardzo, bardzo takie charakterystyczne elementy, jak właśnie D N A, liście, menzurka, komputer, wykres. Malowaniem zajmuję się przez całe życie, malowałem z ojcem obrazy od trzeciego roku życia, tak na dobrą sprawę już siedziałem przy sztaludze i malowałem obrazy olejne. Później moja przygoda się przeniosła gdzieś tam do, do liceum plastycznego, następnie Wydział Architektury, jeszcze na Polibudzie. W międzyczasie zacząłem się właśnie zajmować, interesować sztuką uliczną. Gdzieś tam od dziewięćdziesiątego szóstego roku zacząłem malować pierwsze obrazki na ścianach, które się gdzieś tam przerodziły tak naprawdę w, obecnie w, w moją pracę.